W ramach obchodów sto pięćdziesiątej rocznicy Powstania Styczniowego zorganizowano spotkanie muzealne. Tematem pierwszego spotkania było znaczenie Powstania Styczniowego dla odzyskania niepodległości przez Polskę.
To był czyn społeczny i szeroko zakrojony i on też miał swoje długofalowe znaczenie o, o tyle, że no wniósł ten element, który jakby był problemem węzłowym przez cały polski dziewiętnasty wiek i przez wszystkie powstania zbrojne, a mianowicie on pozwolił potem już za te za kilka dziesięcioleci, za pół wieku włączyć się w zmagania o niepodległość właśnie żywiołowi chłopskiemu, który tutaj chyba sprawę, dla sprawy Polski powstanie styczniowe najbardziej, można powiedzieć, wygrało, oczywiście w tym, w tej perspektywie dalekiej.
Nie zapomniano także o Krośnianach, którzy brali udział w powstaniu, a są pochowani na miejscowych nekropoliach.
Mamy pomnik powstańców styczniowych odsłonięty w tysiąc dziewięćset trzecim roku na Starym Cmentarzu w Krośnie, a także nagrobki licznych powstańców i co ważne, nagrobki nieraz przez kolejne pokolenia odnawiane, przypominane. Tak też stało się teraz ostatnio, kiedy odtworzyliśmy trzy nagrobki powstańców na Starym Cmentarzu: Jana Grabowskiego, Feliksa Machinko i Roberta Dębowskiego, który umarł na Syberii w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku.